Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na pastę z awokado i łososia, czyli pyszną i ciekawą propozycję na urozmaicenie dodatków do pieczywa. Zapraszam do oglądania filmu.
Umyte awokado przekrawamy wzdłuż na pół, wyjmujemy pestkę i łyżeczką wydrążamy z niego miąższ. Wydrążony miąższ skrapiamy sokiem z cytryny, a następnie dokładnie rozgniatamy widelcem. Wędzonego łososia dość drobno siekamy. Opłukany szczypiorek z dymki również drobno siekamy. Do miski przekładamy rozgniecione awokado, dodajemy serek śmietankowy, posiekanego łososia oraz szczypiorek. Całość doprawiamy solą oraz czarnym pieprzem i dokładnie mieszamy. Tak przygotowaną pastę podajemy z pieczywem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.